Od bez mała pół wieku jestem związany z Uniwersytetem Warszawskim. Jego przyszłość leży mi głęboko na sercu. Dlatego nie jest mi obojętne, kto zostanie kolejnym rektorem naszej uczelni. To musi być ktoś, kto dobrze rozumie i czuje, co to jest uniwersytet i kim powinien być jego rektor. A uniwersytet to nie tylko instytucja, choć oczywiście ma jakieś wewnętrzne struktury i jest zanurzony w jakiś porządek prawny. I to nie tylko procedury, choć oczywiście bez nich nie mógłby funkcjonować, ale także coś, co jest bardzo trudne do zdefiniowania, a co wydaje się być najistotniejsze, to pasja i poczucie służby. Instytucje można poznać, procedury można wyćwiczyć, ale pasji i poczucia służby nie można się nauczyć. To trzeba mieć po prostu we krwi. I Paweł Strzelecki to ma. Uniwersytet to także wspólnota osób myślących, poszukujących, dla których uniwersytet jest przestrzenią wspólnej debaty, wymiany poglądów, wychodzenia poza ramy własnych dyscyplin, poszerzania horyzontów, oglądania problemów z rozmaitych perspektyw i miejscem, gdzie tego wszystkiego uczymy naszych studentów. Dla mnie symbolem takiej wewnętrznej otwartości uniwersytetu jest matematyk wykładający na MISH-u, jak swego czasu Paweł Strzelecki. Rektor to nie wódz. To jest primus inter pares. Inspiruje, zachęca, podpowiada, negocjuje, mobilizuje. Żeby to skutecznie robić, musi dobrze znać potrzeby, bolączki, ambicje, pomysły członków uniwersyteckiej wspólnoty, bo to z tych oczekiwań, z tych marzeń, nadziei powinien czerpać siłę do wykonywania swojej funkcji. Musi więc uważnie wsłuchiwać się w to, co tu i teraz. Ale jednocześnie nie może gubić z pola widzenia tego, co odległe, cywilizacyjnych wyzwań, jakie stają przed uniwersytetem jako takim, przed współczesną nauką, przed współczesnym społeczeństwem, współczesnym człowiekiem, generalnie przed współczesnym światem. To jest jak chodzenie po górach. Trzeba mocno stąpać po ziemi, żeby być bliżej gwiazd. Paweł Strzelecki to potrafi. Dlatego mu kibicuję. Dlatego cieszę się, że kandyduje na funkcję rektora Uniwersytetu Warszawskiego i trzymam za niego kciuki.